Łapie się tonący brzytwy, jednak nie koniec sitwy. Wszystkie ruchy są pozorne, staje się to upiorne. Dramat w Polsce się rozgrywa, demokracja przegrywa. Biblię ktoś nam recytuje, suweren abdykuje. Rząd jest kiepski, kasy nie ma, w ucho wpada nam ściema. My wierzymy w banialuki, stajemy się nieuki. Wolność za pestkę sprzedamy, w rozwoju się cofamy. Świat ucieka nam do przodu, my dążymy do głodu. Podnosi się nam ciśnienie, sekta nie jest zbawienie. Nawet jak często się klęka, nienawiść w nas nie pęka. Obrażamy się nawzajem, jesteśmy świeckim krajem. Sekta stała się pieszczocha, pieniądze bardzo kocha. Jak się w telewizor spojrzę, propagandę tam dojrzę. T V P rozum odbiera, złe nawyki nabiera. Suwerena strach obleciał, w stronę nieba poleciał. Stajemy się chyba żule, mamy niby klauzulę. Coś niedobrze nam się widzi, suweren nie dowidzi. Nie jest wcale przerażony, że jest nienajedzony.